Przedmioty, które często dotykamy, stają się dla nas coraz ważniejsze. Wybór armatury wpływa na naszą przestrzeń życiową przez wiele lat. Firma Kludi wie, czego świat od niej oczekuje. Doskonałego wzornictwa w kuchni i łazience. Idealnego połączenia formy i funkcjonalności. Dzięki długoletniemu doświadczeniu nasi projektanci dobrze wiedzą, jak sprostać tym wymaganiom. Jaki styl pozostanie nowoczesny? Jakie rozwiązania techniczne podniosą poziom naszego życia? Nasze odpowiedzi na te pytania doczekały się wielu prestiżowych nagród w dziedzinie wzornictwa przemysłowego. Marzenia, które stają się rzeczywistością. Innowacyjne pomysły i stała troska o środowisko. Wiele z tego, co wyróżnia nowoczesne armatury kuchenne i łazienkowe, powstało właśnie tu, a niektóre rozwiązania wciąż można spotkać tylko w wyrobach firmy Kludi. Precyzja jest podstawą w tworzeniu naszych produktów. Wyjątkowe umiejętności zawodowe i długoletnie doświadczenie pozwalają pracownikom Kludi spełniać wszystkie wymagania klientów i wyznaczać nowe standardy rynkowe. Doskonała jakość produktów dzięki niezwykle precyzyjnym narzędziom, które sami wytwarzamy, składają się na wybitne efekty naszej pracy. Wzornictwo i technika rodem z Niemiec. Ponad 1000 pracowników troszczy się na co dzień o to, żeby wyroby Kludi spełniały wszystkie wymagania klientów z ponad 100 krajów. Made by Kludi. Oto nasza stała dewiza.
Kludi jest jedną z niewielu firm niemieckich, która każdy etap procesu produkcyjnego realizuje we własnych zakładach. Jesteśmy dumni z tego, że pomysły Kludi spotykają się z uznaniem milionów ludzi na całym świecie. Dzięki nam mogą oni nadać niepowtarzalny wystrój swojej kuchni i łazience. Także w przyszłości uczynimy wszystko, aby codzienność stawała się niezwykła, ponieważ otaczające nas przedmioty, które często dotykamy, są dla nas niezwykle ważne.